Do zgonu 48-letniego mieszkańca gminy Biała Podlaska doszło rzeczywiście w naszym policyjnym areszcie dzisiaj około godziny 2 w nocy. Mężczyzna ten zatrzymany był wczoraj w godzinach przedpołudniowych jako agresywny, nietrzeźwy sprawca awantury domowej. Przewieziono go do nas po wcześniejszym badaniu przez lekarza, który nie stwierdził przeciwwskazań do osadzenia w celu wytrzeźwienia w naszym areszcie. Jednak w godzinach wieczornych osadzony zaczął się skarżyć na pewne dolegliwości, na bóle głowy, bóle klatki piersiowej. W związku z tym policjant nadzorujący osadzonych powiadomił załogę karetki pogotowia. Na miejsce przybył lekarz. Mężczyzna ten został zbadany, dostał leki. Jednak nie stwierdził lekarz udzielający tej pomocy potrzeby hospitalizacji. Stwierdził, że 48-latek może dalej u nas przebywać. I po około półtorej godziny, nieco ponad półtorej godziny od wyjazdu karetki pogotowia, monitorujący cele policjant zauważył, że tenże właśnie mężczyzna spadł z łóżka, natychmiast pobiegł do tej celi, stwierdził, że są problemy z oddychaniem, zaczął resuscytację, która była kontynuowana również przez dyżurnego naszej jednostki. Natychmiast oczywiście też drugotorowo powiadomiono załogę karetki pogotowia, która przybyła po kilku minutach i kontynuowała tę akcję resuscytacyjną. Jednak no, nie udało się uratować życia mężczyźnie. Kilkanaście minut po godzinie 2 w nocy lekarz stwierdził jego zgon. O zdarzeniu tym oczywiście zgodnie z procedurami powiadomiliśmy prokuratora, który był na miejscu i polecił zabezpieczyć zwłoki do dalszych badań. W sprawie tej prokuratura rejonowa w Białej Podlaskiej będzie prowadziła śledztwo, które będzie wyjaśniało okoliczności i przyczyny śmierci tego mężczyzny. Także my jako policja prowadzimy tu również czynności wyjaśniające, czy zachowane zostały wszelkie procedury związane z osadzeniem i pobytem tego mężczyzny w naszym areszcie.